Produkcja jest branżą o ludziach. Tak generalnie, nie?
Mhm.
Że też my, producenci, nie bylibyśmy potrzebni, gdyby nie był potrzebny ten organizator, komunikator, który jest w stanie ogarnąć i spiąć różne rzeczy na bardzo wielu poziomach.
Czyli właściwie takiego dziennikarstwa nie doświadczyłeś, tak? W zawodzie przecież zostałeś od razu.
Nie, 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 nie.
Żałujesz?
W ogóle nie żałuję.
Nie mówisz tutaj my, my, my. I kto to jest tam my?
Tak, mówię my, my, my.
Zdradzaj.
Dlatego, że ja mam wspólniczkę. To jest mój partner in crime, ale in business, ale in life.
Ukryta wspólniczka. <laughs>
Poznaliśmy się na kursach przygotowawczych do egzaminów na Uniwersytet Warszawski.
A co dla ciebie jest trudniejsze, bycie producentem czy właścicielem?
Na pewno bycie właścicielem jest trudniejsze. Dla mnie. Od tego mam Adę. <laughs> Ale Ada ma wpisane w swojej stopce partner zarządzający i uważam, że to jest bardzo, bardzo adekwatne.
Adekwatne.
Bo super też na naszym rynku jest to, że jest, ja uważam, bardzo wielu producentów, którzy są dobrymi producentami, świetnymi producentami i czasami jest tak, że wiecie, że przegrywamy przetarg i później, no, widząc efekt, domyślamy się, jak to zostało zrobione i się cały czas uczymy i mówimy, kurde, ale to dobrze zrobili.
Wygrane. Jakbyś tak miał skonstruować listę kilku punktów, które charakteryzują dobrego producenta.
Doskonałe umiejętności komunikacyjne. To jest coś, co jest numerem jeden. To jeżeli przychodzi brief, no to każdy dobry producent, widząc brief, ma od razu na myśli dwie, trzy osoby, które byłyby do tego dobre, nie? I myślę, że to jest takie, czyli takie rozeznanie w rynku i wyczucie, to jest na pewno istotne. No i przechodzimy do bardziej przyziemnych kwestii, no bo bądź co bądź prowadzimy wszyscy biznesy.
Trzeba liczyć.
Prowadzimy firmy, <laughs> trzeba liczyć, trzeba umieć liczyć nie tylko Excela, który zgadza się nam teraz, ale trzeba też umieć, myślę, bardzo dobrze szacować ryzyko.
Każdemu zadajemy to pytanie,
Temat rzeka.
Aha.
co ty myślisz o tym, jak AI zamiesza w branży produkcyjnej, w pracy producenta?
Ja myślę, że AI będzie dla nas dużą ewolucją. My z kolei będziemy bardzo mocno korzystali z AI, jeżeli chodzi o optymalizację naszej pracy, ale wydaje mi się, że w dużej mierze to będzie optymalizacja po stronie postprodukcji i tutaj to najbardziej odczujemy i to już odczuwamy.
I pamiętajcie, spokojnie, to tylko ewolucja.